Nadaje się chwycić za robotę.
Adrian, pokaż ludziom, jak, jak pracujesz.
Tak.
W pocie czoła.
Tak. Tak.
Szybko.
Szybko. Chciałeś przerywnik, masz przerywnik.
Nie, nie będzie takiego przerywnika. Musimy wszystkim powiedzieć, co to było, dlaczego ten piecuch jest tutaj i jak to wszystko wyglądało wcześniej.
Bo wyciągamy naszą pompę ciepła, bo nie daje rady i będziemy zakładać z powrotem piec.
Dokładnie. Więc będzie konwersja z tego na to kupione od sąsiada i z tamtego <laughs> na to.
I z tamtego na to.
Więc jak, jak interesuje Was bardzo taki bardzo ciekawy film, to zapraszam do oglądnięcia tego materiału. Daje fajny, zaje fantastyczny. Cześć wszystkim, tu Karol z Klimatyzacja Katowice. Mam nadzieję, że będzie mnie słychać albo nie będzie mnie słychać. Jeszcze raz. Nie będzie szczekać. Cześć wszystkim, tutaj Karol z Klimatyzacja Katowice. Dzisiaj robimy kolejną pompę ciepła z Panasonica, ale pompa ciepła, której jeszcze nie robiliśmy, albo w takim zestawieniu, której nie robiliśmy. Mianowicie pompa T-CAP dziewięć kilowatów, czyli pompa o dość dużej mocy grzewczej. Zaraz Wam to Kacper ładniej nakreśli, bo on tutaj był w pierwszy dzień. Poopowiada Wam, jaki dom, ile metrów, jakie zapotrzebowanie i tak dalej.
Cześć, siemanko, tutaj Kacper. Montujemy dzisiaj jedyną najlepszą pompę z... Nie, z Panasonica dzisiaj montujemy. Hajerów na razie nie ma, czekamy na dostawę. No, Panasonic nam nie dał takich podkoszulek, szkoda, dziwię się. No ale dobra, widocznie za mało Panasonica jeszcze montujemy. Słuchajcie, co wam dzisiaj pokażę? Pokażę wam dzisiaj mniej więcej jak to wygląda po dobraniu pompy na ciepło właściwie kropka p l. Wyliczyliśmy sobie zapotrzebowanie. Domek około stu pięćdziesięciu metrów powierzchni mieszkalnej, plus do tego ogrzewana piwnica. Domek, jak widać, tak żebyście mieli porównanie, tam stoi Ducato. Poddasze użytkowe, docieplenie w połaciach około dwudziestu centymetrów wełny, dwanaście centymetrów steropianu na elewacji. Na dole jest piątka steropianu tylko. Dwa układy, dwie różne temperatury, ponieważ mamy i podłogówkę, i grzejniki. Było to do tej pory zrobione na R T L-ach i jak to już wielu mówi, to nie do końca działa dobrze. Pokażę Wam, dlaczego nie działało dobrze i jak będziemy przerabiać teraz instalację. I zaraz idę do chłopaków, pokażę Wam, jak wygląda teraźniejsze źródło ciepła. Jest to kocioł na ekogroszek, który już tam ma kilkanaście lat właściwie. Bohater tego odcinka korzysta z dotacji gminnej. Piękna dziewiąteczka, wygląda jak dwunasteczka, bo to w sumie ta sama budowa. Tu stanie urządzenie jakieś trzydzieści centymetrów od ściany. Przebijemy się wewnątrz do kotłowni i zabieram Was do kotłowni teraz. O, jest i tu Adrian. Co, Adrian, robisz?
Mówiłem, żeby nie brać tych hydraulików.
No, panie.
Już narozlewali.
Daj spokój. Jesteśmy u kolegi, więc trzeba rozebrać ten kocioł, wynieść go tu po tych schodach.
Zazwyczaj to dopłata jest około tysiąca złotych za taką operację. Wszystko idzie do wycięcia. Zasobnik, tak, jest malutki, ile to ma tam, ze sto czterdzieści litrów. Wywalamy kocioł. Tutaj w tej części stanie zasobnik zintegrowany razem z buforem C O stulitrowym, a obok zawiśnie tutaj pompa ciepła. Tu po suficie polecimy przewodami freonowymi koło oświetluwy i zaraz tu ok-, koło okna za ścianą będzie, e, za ścianą będzie jednostka zewnętrzna. Co tutaj z ciekawych rzeczy? Całość rurką dwudziestką ósemką jest pociągnięte i mamy tutaj instalację mieszaną, czyli mamy i podłogówkę, i grzejniki. Zaraz Wam pokażę, jak to jest zrealizowane na przedpokoju. Tak, zaraz idziemy do rozdzielacza i niestety do końca to nie działa. I tutaj Wam chciałem pokazać, jak to jest wykonane i tak bardzo często było robione przez hydraulików. Czyli mamy roz-, rozdzielacz bez żadnych rotometrów. Rurki dobre, dwadzieścia osiem miedź. Jest tam trójnik zrobiony, idzie jeszcze do pionu wyżej. No i natomiast podłogówka jest podłączona na zaworkach z głowicami termostatycznymi. I niestety po zamknięciu tej szafki tutaj te głowice termostatyczne, pani inwestor, co się robią? Zamykają się.
Zamykają się.
I podłogówka nie grzeje. Albo jak zaczyna grzać, jak się uda, że zaczyna grzać, bo na piątkę ją odkręcisz, to zaś parzy w nogi, nie? No. To jest wszystko wysokim parametrem zasilane. Więc teraz wymieniamy te rozdzielacze. Dajemy tutaj rozdzielacz na trzy. Na trzy nitki podłogówki. Przewiert na dół do kotłowni i puszczamy z zaworu mieszającego niski parametr do podłogówki. Zaraz Wam pokażę, co trzeba jeszcze domontować do pompy, żeby to obsłużyć. Także to wszystko do, wy-, do wywalenia, do przerobienia. Teraz z tych fajnych rzeczy, co Wam chciałem pokazać. Standardowo zaworek przełączający między C O a C W U, czyli przełącza nam pompę. No właśnie, jak to się dzieje, że grzejemy wodę użytkową i ona ma inną temperaturę? Mamy czujnik do zasobnika C W U, podpinamy go bezpośrednio do pompy. Mamy zaworek przełączający trójdrogowy. Akurat korzystamy z Afriso, bo są bardzo fajne i szybkie przede wszystkim, bo on ma czas przełączania osiem sekund. Eee, to jest przełączanie obiegu między C O a C W U. I tu mamy zawór mieszający, który nam właśnie stworzy drugą strefę dla podłogówki. Czy też siłownik Afriso typu klik. Zaworek standardowy, który można było też ręcznie sterować. Ściąga się to, zakłada się ten typu klik. I tutaj musieliśmy z Panasonica dokupić płytę rozszerzeń, która pozwoli nam zasterować tym zaworem i podłączyć dwie takie czujki opaskowe, które tutaj przylegają nam Bezpośrednio do rurek, jeszcze nawet jest w zestawie taka pasta termoprzewodząca, żeby to nam lepiej dolegało, lepiej te odczyty wyglądały. No i tak jak to mówią, opaskowy czujniczek, czyli taką opaskę mamy nawet chyba na trzy cale rurę by to się udało założyć. Ta płyta powoduje to, że pojawia nam się na wyświetlaczu druga krzywa grzewcza i druga temperatura, którą możemy ustawić, którą sterujemy sobie właśnie tym zaworem i jest to na przykład temperatura dla podłogówki. To Wam jeszcze chciałem pokazać, ze względu na to, że e, musimy zrobić ten drugi obieg do podłogówki, czyli to, czego nie było przedtem i teraz wtedy ta podłogówka działała i nie działała. Więc tak, wykorzystujemy stare rurki, stare piony, bo są naprawdę prawilne, dwadzieścia osiem milimetrów miedź, więc są wystarczające i na dół, i do góry. Wykorzystujemy te rurki. To zostaje, ale to tylko te dwie rurki zostają. Tu będzie jednostka wewnętrzna, ale tak, z jednostka wewnętrzna zasilimy sobie bufor zawór przez zawór mieszający po suficie, pyk. Gdzieś tutaj przejdziemy pod kątem czterdzieści pięć stopni do tamtego rozdzielacza, który Wam pokazywałem na wejściu do budynku. I wtedy już będziemy mieli osobny ob-, obwód na osobny obwód na podłogówkę, tak? I osobno sterowaną temperaturę, a bufor będzie nam się nagrzewał też jako osobny całkowicie ob-, obwód do grzejników, jako to wyższe źródło wysokotemperaturowe. Inaczej się tego nie da zrobić, jeżeli macie dwa obwody, nawet bierzecie sobie pompę typu all-in-one, tak, czyli fajną lodówkę, jak to mówią, i tak musicie zastosować bufor, żeby miała się ta woda gdzie podmieszać, tak? Także bufor jest dobrym wyjściem, a tym bardziej tutaj nie będzie jakiś ogromny ten bufor, będzie tutaj stulitrowy, e, zintegrowany z, razem z zasobnikiem ciepłej wody użytkowej. A już taki buforek widzieliście, taki, taki zasobnik z buforem widzieliście już na filmiku u nas o pompa ciepła z Junkersa, jak montował, jak Karol montował ze Staszkiem pompę ciepła z Junkersa. Ale zobaczycie, jak to tutaj wyjdzie, bo na pewno będzie dużo więcej miejsca w tej kotłowni. Ja się stąd zbywam, zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądać, yy, już przy połowie prac, powiedzmy, w dniu jutrzejszym. Na razie.
To puściła, to później powiedziałeś, tak? Dziękuję ci.
Tak.
Wzruszyłeś się?
Bo lubi robić dla domu. On lubi, gdy ona robi dla domu.
Tutaj jest tak ten.
Jeden w pamięci, trzy dalej, tak. <laughs> Dobra, chyćcie Karol za robotę, bo ja tu widzę niezły burdel, dużo, dużo było kabli.
Daj mi, daj mi kurwa żabę. Chytamy się do roboty, chytamy się do roboty.
Zaczynajmy.
Lecimy sobie do pompy. I co tutaj na pompie zobaczymy? A na pompie zobaczymy to, że nie mamy standardowo jednej temperatury na środku, tylko mamy dwie tempera- temperatury na środku. Strefa pierwsza i strefa druga. Obydwie temperatury są wedle krzywej grzewczej. Teraz lecimy sobie z odpowietrzaniem układu, więc mamy puszczone funkcję grzania, funkcję grzania centralnego ogrzewania. Tak się tutaj bawimy między grzaniem ciepłej wody użytkowej a centralnym ogrzewaniem. Pokażę Wam, jak to mniej więcej wygląda w środku, co się tutaj zmieniło względem standardowego rozwiązania. Standardowo mamy w takiej pompie ciepła tylko jedną płytę główną. Dość dużo wejść, wyjść dodatkowych, tak, na przykład na grzałkę i tak dalej, na czujnik temperatury ciepłej wody użytkowej i inne jakieś tam duperele. Ale myśmy dołożyli coś takiego, czyli płytę rozszerzeń, dzięki której możecie sterować jakieś solary, różne duperszwance i duperele, ale to, co dla nas się liczy, możemy sobie zrobić dwa obiegi grzewcze. Dwa obiegi grzewcze na zasadzie takiej, że mamy tutaj pompkę niezależnie sterowaną od obiegu jednego, od obiegu drugiego i dodatkowo możemy wysterować aż dwa y, mieszacze. My mamy podłączony tylko jeden, ponieważ y, to, co mamy, y, mixing valve jeden, czyli y, zawór mieszający strefy pierwszej, nie używamy tego, ponieważ strefa pierwsza jest to u nas, y, są to u nas grzejniki, czyli wyższa temperatura, a zawsze z wyższej temperatury niższą temperaturę za pomocą zaworu mieszającego możemy sobie zrobić. Więc do takiej typowej instalacji, czyli układu mieszanego, jak to jest w większości budynków w Polsce, wystarczy dołożyć jeden zawór mieszający, a pierwszą strefę potraktować jako wyższy parametr dla grzejników. Po co coś takiego? No po to coś takiego, bo standardowo, jeżeli macie podłogówkę, macie ją zrobioną na rozdzielaczu i macie właśnie instalację mieszaną, w której macie podłogówkę i grzejniki, to zazwyczaj jest to rozwiązane na tej zasadzie, że macie albo osobno zawory termostatyczne dla każdego obiegu grzewczego, czyli na powrocie od temperatury albo pomieszczeń, albo od temperatury wody jest sterowana każda nitka na przykład podłogówki. Opcją numer dwa, bardzo często stosowaną, jest dodatkowa pompka obiegowa dla systemu ogrzewania grzewczego i taki ręczny zawór, który możecie sobie wyregulować, czyli zrobiło się zimniej, puszczacie na przykład trzydzieści pięć stopni, zrobiło się cieplej na polku, puszczacie sobie dwadzieścia pięć stopni i możecie to regulować ręcznie, ale jeżeli chcecie, żeby to było wszystko automatyś, mordulec, jest też taka opcja, pompa z Panasonica ma taką opcję, żeby to było automatycznie. Właśnie, musimy sobie dołożyć wtedy taką płytę rozszerzeń, musimy sobie dołożyć coś takiego Jak mamy tu, włączę lampę, będzie lepiej widać. Musimy dołożyć sobie coś takiego, jak mamy tu w środku, czyli zawór mieszający oraz pompkę obiegową. Jak to wszystko działa? Tym zaworem mieszającym steruje nasz, nam pompa. Pompa steruje nim wedle algorytmu, który zadamy, czyli wedle krzywej grzewczej od temperatury zewnętrznej ustawia nam temperaturę wody. Jak ona odczytuje tą temperaturę wody? Ano mamy tutaj taki dodatkowy zum Beispiel, czyli czujnik taki przylgowy, który się montuje za pomocą takiej specjalnej tasiemki, taśmy termoprzewodzącej, żeby lepiej taki czujnik odbierał temperaturę. I pompa wie dokładnie, jaką temperaturę ma woda wylatująca na podłogówkę i może sobie korygować albo odejmując temperatury, albo dodając temperatury. Jak to się dzieje? Tutaj przychodzi nam zasilanie ciepłej wody, akurat w tym przypadku z bufora. Zaraz Wam powiem o tym dalej, ale tutaj przychodzi nam ciepła woda, czyli ten wysoki parametr. Jeżeli ten parametr jest, że tak powiem, wystarczający, nie jest za wysoki i mamy potrzebę grzania podłogówki, wtedy cała ta ciepła woda jest w stanie wychodzić tutaj sobie na podłogówkę. Ale jeżeli ten parametr jest za wysoki i potrzebujemy puścić niższy parametr, wtedy zawór nam się przestawia, dobiera zimnej wody z powrotu od podłogówki i chłodniejsza woda sobie krąży tutaj. Jeżeli tylko mamy jakiś spadek temperatury, część ciepłej wody zostaje dobrana. Proste działanie, układ niezbyt skomplikowany, ale najważniejsze jest wszystko to, bo działa to bardzo podobnie jak ten mieszacz mechaniczny, który jesteśmy sobie w stanie przestawić ręką. Tylko na plus jest to, że nie musimy bawić się tym ręcznie, nie musimy robić żadnych zmian względem temperatury zewnętrznej, tylko wszystko dzieje się automatycznie. Wyłączę sobie światło, bo mi tak po oczach bardzo rypie. Jestem na dole, jak widzicie, szafeczka została troszeczkę od podłogówki rozbebeszona. Mamy tutaj dwa rozdzielacze, osobno dla obiegu podłogówki, czyli strona prawa, osobno dla obiegu grzejnikowego. Obieg grzejnikowy jest zrobiony rurami miedzianymi. Tutaj Adrianek trochę to przerabiał, żeby dopasować się do długości rurek nowymi rozdzielaczami. Po prawej stronie mamy dojechane nowe zasilanie. Tutaj trzeba było się przewiercić pod skosem do kotłowni i zrobione jest wszystko stalą zaprasowywaną. Wygląda to mniej więcej tak. Jeżeli chodzi o rozdzielacze, to zostały zastosowane rozdzielacze z odpowietrznikami, ze spustem wody i tak dalej, żeby wszystko miało ręce i nogi. I na górze mamy tutaj rotametry. Na upartego, jeżeli ktoś by chciał włożyć potem siłowniki na przykład na część obiegów, też jest to wykonalne, bo zamiast kurków można założyć tutaj siłowniki. Lecimy na górę. No i jesteśmy na górze. Na górze druga szafka, druga, drugi rozdzielacz jest zlokalizowany w łazience. Jak widzicie, płyteczki. W to miejsce przyjdzie jeszcze szafka. I jakie tutaj przeróbki zostały zastosowane? Zostały włożone dwa rozdzielacze też z rotametrami, żeby można było poustawiać sobie przepływy, żeby wszystko to było, że tak powiem, szybciej do mm, zrobienia. Jak widzicie, tutaj też coś Adrianek przerabiał, przedłużał. Dodatkowo co zostało mm, zrobione, tutaj te raz, dwa, trzy, cztery obiegi, które mamy, są pod grzejniki, czyli tutaj dochodzi nam wysoki parametr i żeby nie robić dodatkowego rozdzielacza osobno do podłogówki, bo trzeba by było podjechać wtedy od samego, od samej kotłowni, od maszynowni trzeba by było dojechać osobnym pionem, dlatego zostało zastosowane, e, został zastosowany zwyczajny termostat, termostat, który ma odbierać temperaturę z pomieszczenia i regulować temperaturą w, właśnie w pomieszczeniu, zamykać podłogówkę. Poprzednio było to tak zrobione i nie działało to zbyt dobrze, że te termostaty były zamknięte w skrzynce, czyli jak się w, w środku w skrzynce zrobiła wyższa temperatura, to raz było za ciepło, raz było za zimno i nie działało. Taki prosty patent został zrobiony, nikomu to nie będzie tutaj przeszkadzać, a nie trzeba było ryć osobnego pionu i dociągać osobnego pionu od podłogówki. Niezależnie możemy sobie ustawić temperaturę dla grzejników, wyższy parametr, czyli zmienia nam się temperatura na zewnątrz, spada ta temperatura, wtedy automatycznie temperatura na grzejniki leci do góry. Tak samo jeżeli chodzi o podłogówkę, możemy sobie ustawić całkiem inne wartości, czyli na przykład przy minus piętnastu podłogówkę, na podłogówkę ma iść trzydzieści pięć stopni, a przy plus piętnastu na podłogówkę ma iść na przykład dwadzieścia stopni. Jeżeli chodzi o grzejniki, nastawiam sobie na przykład, że przy minus piętnastu na, na grzejniki ma iść czterdzieści pięć albo pięćdziesiąt pięć stopni, a przy plus piętnastu wystarczy nam na przykład trzydzieści stopni. Pompa sobie to uśrednia, patrzy jaka jest temperatura na zewnątrz i dobiera taką temperaturę wody, żeby w domu była odpowiednia temperatura, żeby Wam po prostu było ciepło. A raczej może inaczej, klient dobiera sobie temperaturę właśnie tego początku i końca grzania, taką, żeby w domu było wystarczająco ciepło. Co Wam mogę powiedzieć? Ten system grzania jest bardzo fajny i najczęściej właśnie spotykany, czyli ta pogodówka od temperatury zewnętrznej, ustawianie temperatury wody. Wyklucza tutaj to mm, takie sytuacje, że na przykład ktoś ma kominek, ma zrobione ogrzewanie na ograniczone termostatem, napali sobie w kominku, na dole jest ciepło, po dniu, po dwóch dalej jest na tyle ciepło, że mm, ogrzewanie nie jest załączone, a na przykład na górze e, mamy już e, niższą temperaturę, już byśmy potrzebowali grzać, ale termostat, który jest ustawiony na dole, jeszcze na to nie zezwala. Więc y, to jest takie, że tak powiem, dobre rozwiązanie właśnie patrząc od temperatury zewnętrznej, sterować temperaturą wody. Zamykamy kranik, co Wam będę tutaj gadał. Standardowa pompa, którą Wam pokazywałem. Mówię, coś nowego, czego jeszcze nie było na kanale, czyli dwie temperatury niezależne dla podłogówki i dla grzejników. Jeżeli chodzi o całą instalację, zastosowaliśmy tutaj jeden zbiornik. Jest to zbiornik, nie powiem, że kombinowany, ale zbiornik, w którym jest zbiornik na górze ciepłej wody użytkowej, a na dole mamy sto albo sto dwudziestolitrowy bufor. Czemu takie rozwiązanie? Ze względu na to, żeby zaoszczędzić troszeczkę miejsca, żeby z-, zminimalizować ilość instalacji, która jest w kotłowni. Jak widzieliście albo zobaczycie, przedtem tutaj było ładnie wszystko zabudowane. Tutaj stał sobie kociołek, trochę było prze-, przerabiania instalacji. Myślę, że wygląda to jak na te warunki, które tutaj mieliśmy i nawiązanie do starej instalacji, czyli na przykład do jakichś grzejników, które odchodzą tutaj, część odchodzi sobie tam, to wygląda to naprawdę całkiem schludnie. Zastosowane materiały dość dobre. Jeżeli chodzi o ten zbiornik z, albo ten baniak z dwoma wbudowanymi zbiornikami, dość fajne rozwiązanie. E, może nie jakieś hiper najtańsze, ale mówię, oszczędność miejsca. Jak widzicie, wszystko jest zrobione na mosiądzu, więc porządnie, na bogato. Tutaj mamy stal zaprasowywaną, na niej naciągniętej porządnej jakości kauczukową izolację. Jeżeli chodzi o pompki obiegowe, są to pompki z L F P. To jest coś dobrego, co Wam będę dużo gadał. Zawór z Afriso, który, zawór mieszający z Afriso, który jest do regulacji temperatury dla podłogówki. Druga pompka też elektroniczna dla celów właśnie podłogówki. Wszystkie czujniki oryginalne z Panasonica. Naczynie przeponowe dla ciepłej wody użytkowej z Refco. Mosiężna belka po to, żeby nie było rdzy dodatkowej w układzie. Jeżeli chodzi o jakieś pompki, do cyrkulacji z Grundfosa, więc też całkiem niezłe. Wygląda to, myślę, bardzo fajnie, schludnie. Z bogatych rzeczy, które zazwyczaj stosujemy w instalacjach, chyba że klient zapiera się nogami i rękami, że on nie chce. To jest bardzo fajne urządzenie, taki multifiltr, jest to separator powietrza. Tutaj nam wylatuje powietrze, jeżeli są jakieś pęcherzyki i tak dalej, jest w stanie to wyłapać i odseparować, wyrzucić na zewnątrz. Dodatkowo mamy tutaj magneto odmulacz, czyli mamy tutaj mocny magnes neodymowy. Część wody, znaczy część wody, cała woda, która tutaj krąży, jest w odpowiedni ruch też wprawiona. Robi to wytrącenie cząstek stałych. Jeżeli mamy coś magnetycznego, jakieś cząstki stali, czyli z grzejników, z bufora, z czegoś takiego, to, to się tutaj osadza. Jesteśmy w stanie, zakręcając, wyłączając pompę, zakręcając ten zawór, ten zaworek, jesteśmy w stanie ten filtr odciąć. Ściągamy sobie magnesik, o, magnesik, odkręcamy, spuszczamy nieczystości, gnojowice, zakładamy magnesik, odkręcamy zaworki i możemy dalej, że tak powiem, korzystać z instalacji. Fajne rozwiązanie. Dobre, dobre to je, bo dobre to je. Tutaj mamy dodatkowo zbiorniczek, bo tutaj jest bufor, który ma te sto do stu dwudziestu litrów, plus dość rozległa instalacja grzejnikowa i podłogówki, więc trzeba było tutaj dołożyć dodatkowe naczynie. Nie chcieliśmy się zastanawiać, co się stanie, jak temperatura z niskiej wzrośnie do e, dość wysokiej, woda nam się rozszerzy i to naczynko, którego Wam nie pokażę, ale który jest tam pojemności bodajże, nie wiem, dziewięciu czy tam trzynastu litrów, nie wystarczy, więc nie, nie zastanawialiśmy się nad tym, dołożyliśmy duże naczynie i całość gra i buczy. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał, że ta instalacja Wam się podobała, że ten pan Wam się też podobał i że ten pan Wam się jeszcze podobał jeszcze bardziej. No. Więc jeżeli jesteście zainteresowani taką pompą, to najlepiej wejść na naszą stronę internetową klimatyzacja katowice kropka p l. Teraz zmieniliśmy zasady gry. Wejdźcie na tą stronę, zobaczcie sobie, kliknijcie pompa ciepła. Tam macie wszystkie wiadomości dotyczące pompy ciepła. Jeżeli chcecie złożyć zapytanie do nas i żebyśmy Wam przygotowali ofertę na pompę ciepła, to naprawdę nie dzwońcie, tylko najlepiej jest skontaktować się z nami właśnie przez stronę, wejść na stronę, poczytać, poczytać trochę o pompie ciepła. Drugie co, policzyć sobie zapotrzebowanie na y, energię y, dla Waszego budynku przy minus dwudziestu, popatrzeć w ogóle na listę danych, które trzeba do nas przesłać, żeby jak najszybciej i jak najlepiej dobrać pompę ciepła do Waszych celu, więc wbijajcie na naszą stronę, link do tej strony macie w opisie, więc możecie wejść poniżej, ale wiem, że większość ludzi ma z tym problem, więc po prostu wpiszcie sobie klimatyzacja Katowice w wyszukiwarkę, albo wpiszcie sobie w pasku adresu na górze klimatyzacja Katowice pis-, pisane razem kropka P L i będzie gitara. Jak się podobało, to wiecie, łapa w górę, w komentarzu napisać
Więcej buły dla Adriana!
łapa w górę, więcej były dla Adriana i cały czas do przodu. Cześć!